Madzik, gdyby było zdrowie, byłby medal?
Może tak, może nie, bo to takie gdybanie teraz to jest ciężkie na pewno po tych meczach, gdzie finałowych, gdzie Constract grał z Piastem. Na pewno czułem jakiś niedosyt, ale pamiętajmy, że mogliśmy wygrać jeszcze w Lesznie, więc pomimo, że byliśmy bardzo blisko, to jednak daleko. To czwarte miejsce pomimo jest lepsze niż po sezonie zasadniczym, ale na pewno daje nam niedosyt, bo my myśleliśmy już tylko i wyłącznie o złocie, a przegrywając z Piastem wydaje mi się, że trochę uszło z nas powietrze i w tych spotkaniach z Lesznem no niestety już to nie był ten zespół, do którego przyzwyczaił Rekord, nawet w tym sezonie w super meczach Super Pucharu, Pucharu finałowego z Constractem czy Lidze Mistrzów.
Niemniej przyznasz, rozegranie 10 meczów w krótkim odstępie czasu, od 1 do 30 maja, to jest zjawisko paranormalne.
No ciężki terminarz na pewno, ale nie możemy się zasłaniać tylko i wyłącznie terminarzem, bo tych szans mieliśmy dużo, żeby przejść na swoją korzyść te mecze, bo to okej, zmęczenie. Wiadomo, teraz możemy kalkulować pod względem zdrowia, bo to tylko tego nam zabrakło, uważam, w tym roku. Okej, nie tylko, ale to bym musiał znowu rozkładać naszą grę na detale, ale na pewno ten terminarz nie był dla nas przyjazny, ale też nie możemy tłumaczyć się, bo inni też mieli bardzo podobny, czy nawet Constract, który również rozegrał mecze finałowe, więc szkoda na pewno, ale nie chcę się tłumaczyć w ten sposób.
Czy będzie trafnym określenie, że dla rekordzistów to był sezon momentów?
O tak, no można tak powiedzieć, bo pierwszy to był faktycznie początek sezonu i wygrany Superpuchar, później wejście spokojne w ligę i Liga Mistrzów Brukseli, którą chyba wszystkich zaskoczyliśmy, potwierdziliśmy to na Majorce. Potem uspokojenie i taka, mówię, nie najlepsza czasami nasza gra w lidze, bo to faktycznie tych porażek, muszę tu zaznaczyć, chyba najwięcej odkąd pamiętam w jednym sezonie i to trzeba też zaznaczyć, że nie byliśmy równi tej grze, ale w tych ważnych momentach pokazaliśmy charakter, pokazaliśmy naszą siłę. Szkoda, że na końcu zabrakło, no na samym końcu, bo jeszcze w maju wszystko wydawało się, że jest na dobrej drodze, ale tak jak mówię, tutaj personalnie zdrowia nam trochę zabrakło i koniec końców tylko czwarte miejsce i powiem tylko, bo po zasadniczej fazie było dopiero piąte i tak naprawdę jest dopiero czwarte.
No i jak nigdy wcześniej parkiet, hala w Bielsku-Białej nie była waszym atutem.
No tak, w tym roku hala na widoku, bo to tak trochę nie nasza, więc mogę się tutaj troszkę tym zasłonić, nie była naszym atutem. Te wyjazdy z naszej strony były lepsze. Choćby faktycznie <laughs> nawet Liga Mistrzów, ja mówię Super Puchar i Puchar wszędzie, gdzie coś zdobyliśmy, nie u nas. To pokazuje, jak bardzo potrzebujemy tego miejsca, gdzie teraz się znajdujemy, więc wszyscy czekamy, wygląda już imponująco, a myślę, że jak dojdzie jeszcze parkiet i trybuny i szczególnie pełna hala ze strony kibiców, których już chętnie bardzo proszę, zapraszam, żeby byli i wypełnili halę, to będzie wszystko dobrze.
Tymczasem udanego odpoczynku i wakacji.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia w przyszłym sezonie.